Promise you you'll catch me.
Yo, siemano, z tej strony Ciastek TV, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i witam was w dzisiejszym odcineczku. Dzisiaj w odcineczku jest ze mną Samiel, Samielo 2137. Niestety na razie go nie słyszycie, dopiero usłyszycie go po prostu, jak już będzie. Nie przywita się niestety dzisiaj z wami, ale usłyszycie go za jakiś czas, także czekajcie. My tutaj zaczęliśmy już grać, weszliśmy właściwie na serwer. No i pójdziemy zaraz pograć sobie Bedwarsy. No, Bedwarsy myślę, że jest ok serią. Nie jest najlepszą, bo wam się trochę chyba nie podoba, bo nie ma dużo wyświetleń, ale jeśli wam się podoba, to po prostu przybijcie dużo wyświetleń, a my zaraz wracamy po króciuteńkiej przerwie. O, dobrze, wróciłem już, widzowie.
Zaraz będę z nim grał.
Teraz z nami jest Samielo 2137.
No i dedłem, fajnie.
Cześć, przywitaj się. No, nie chcę się przywitać, bo jest nieśmiały.
Elo, elo.
No.
A ty nagrywasz u siebie odcinek?
No a co, nie mogę? No, także widzowie, my lecimy na Bedwarsy.
Jaki masz nick?
Taki jak mam.
Będę.
Lecimy na bedy, widzowie. Plemię SMP to nie jest to. O, Bedwars. Lecimy na Bedwarsy.
A ja cię zapraszam. Zaprosiłem.
Ostatnich.
Dołączamy do party Samiela i lecimy. Lecimy na duelki.
Jak kliknij duelki. Pyk.
Króciut...
Patrz, ej, chodź zobacz.
Dobra, widzowie, czekamy, aż gra się rozpocznie.
Ciasteczek, patrz.
Dobra, widzowie, my już wracamy do odcineczka. Króciutka przerwa, oczywiście duże cięcia na poziomie niczego. Ciastek nie umie ciąć filmów.
Fancy strefa i deda.
Widzowie, widzicie, to jest taki osobnik pewien, sami. 2137. A ty masz premkę, czy co?
Ja od razu idę na typów, bo chciałem się poklepać.
Ej, ty masz premkę, czy co?
No.
To czemu mnie skamowałeś, że nie masz?
Nie wiem.
Aha. To fajny kolega z ciebie.
Kupiłem se.
Dobra.
Dzisiaj. Weź obudowuj beda!
Ty obudowuj.
Ale stary, do nas morsy idą.
Dobra, dedniemy przez ciebie, to będzie.
Dobra, widzowie,
No już do nas idą. No idą do nas.
Daj mi... Boże, ty obudować łóżka nie umiesz. Ty no...
Nie, bo ja się boję.
Ta, boisz się, że przyjdzie ciebie z dzicho i cię zje.
No.
Widzicie, widzowie, z takim człowiekiem właśnie gram. Beda nie chcesz obudować.
Cofaj słowa.
Gramy na ACMC na Bedwarsach, jak ktoś chce, to zapraszam. ACMC, dobre Bedwarsy.
Pomóż!
Boże, ty się nie umiesz klepać.
Aleksandra! No i co, no i co, no i giniesz.
Także widzowie, widzicie?
Z nami się nie zadziera. Nie ciasteczek.
No, no.
Robię na siebie zbliżenie.
Fajnie. Zbliżenie na mnie. Polecam zobaczyć, czy nie idą, bo zaraz mogą iść. Dobra, widzowie, widzicie?
Ja idę na morski, a nie, morskich nie ma.
Morskich już nie ma? Nie ma. Sadki.
Nie ma, już nie mamy sąsiada. Ja bym poszedł.
Pepo Club.
Gdzie? Gdzie chcesz iść?
Ja sobie idę. Idź, i... Ej, na żółtych, na żółtych, na żółtych, bo oni będą się zaraz do nas budować.
Tak, do nas idą. Idą się.
Idą już?
No weź mi idzie.
A idą... Spadł. Ej, dobra, idź do żółtych, idź na żółtych. Ja tylko wybuduję most i...
Ale ja się boję.
No to ci pomogę.
Bo on już do nas idzie.
No to mówię, idź. Ja już ci pomagam.
Firebola, no już u nas jest. No, jest. Jest już u nas stary. No ja go nie rozwalę.
To wal go... No ta, na pewno jest.
Lub nie. To naprawdę dzieje się.
No to fajnie.
Dzieje się.
Z kilaurą jest. Na kilaurze.
Ja go zrobiłem na tym Ridge'u.
On jest na kilaurze.
Na kilaurze. Ja mam kopię kilaury i to.
Typowo, na ACMC cheaty są dozwolone.
Powiedz cheater.
Ej, jak coś, to na ACMC cheaty są dozwolone.
Ja to mogę X-raya włączyć.
X-ray w teksturpaku nie jest zabroniony, bo i tak ci nikt tego nie wykryje.
O!
Także widzowie widzicie, ja muszę tutaj walczyć od jaks o te.
No jak? Ich nie ma.
A. No a co się śmiejesz?
<laughs>
Widzicie widzowie, z jaką ja wredotą gram? Czasami?
Ej, bo do nas pajac poszedł.
No to nie wiem, to ja polecam uciekać chyba. Jest jedyne rozsądne wyjście teraz.
Nie, ja bym wolał go roztopić.
Ej, dawaj idziemy do białych.
Wiemy go. Nie idź!
Poczekaj, ja tutaj ci... Ja tu...
On jest dobry na ten.
Obudowuję, obudowuję. Ej, daj mi zebrać to, please, please.
Dobry, zrobił.
Daj mi to zebrać, daj mi to zebrać. Daj mi to zebrać.
Uciekł, bo zrobiłem pułapkę.
Fajnie.
Nie widzi tego? On tu idzie. Stary,
To polecam uciekać, stary.
gdzie ty poszłeś?
No ja jestem tutaj.
Stój!
Plecy masz. On się klepać nie umie.
Dobra, daj go, położę go. Położę go.
Klepać się nie umie.
Lep go.
Leży.
Dobra, leży.
Refix z żarty.
No to walka.
A i wbijamy komuś do bazy, bo no jak widzisz, zostaliśmy chyba bez bazy. Bo oni teraz przez naszą bazę będą przechodzić sobie.
My i czerwoni. To możemy iść na czerwonych. Ja idę czerwonego wyeliminować.
A gdzie są czerwoni? To dawaj na czerwonych chodźmy.
Tam są.
Dominujemy czerwonych.
Ale nie, bo czerwony jest u jakiegoś typa.
No to bazę mu ukradniemy. Przynajmniej.
A wiesz, że ja idę do nas do bazy.
Nie polecam, bo zaraz tam żółci będą.
No i co? Ty też poszłeś.
Nie, ja idę do czerwonych.
Gdzie ty poszłeś?
Na czerwonych idę.
Co?
Na czerwonego idę, albo w sumie nie idę na czerwonego, bo wystakowany jest.
Trudno, ja pójdę. Ja idę na czerwonego, no to w dupie.
A, ty, ej!
Ja nie biegam.
Ej, rozwalili im łóżko! Tym żółtym i oni zdechli. Lol.
Ja bym poszedł na biały.
A ja jestem nieogarem.
A czemu ja rozwaliłem 5 typów?
Widzicie, widzowie, jakiego macie nieogara?
Ja jak jakoś nie ogarniam, co ty mówisz?
Mówię o sobie.
A jak ja porobię go. No i co on chce śmiesznym fireballem zrobić?
<laughs> On fireballem nie umie strzelić we mnie. <laughs>
Śmiesznym fireballem mnie próbował pokonać. No chodź, pono. Chłop na cheatach, on ma takiego ridge'a.
No ta. No dziękuję ci bardzo za pomoc, człowieku. Trzeba było z niego firebola walić.
Ale i tak byśmy zginęli i tak. To naprawdę.
Widzicie, widzowie. Gramy Bedwarsiki, Bedwarsy. Myślę, że tak jeszcze dwie rundeczki i starczy ten odcineczek.
Nic to nie.
Bo
Sagi Pelgra!
no na pewno.
Sagi!
Sagi.
No dawaj, no jaki kolor? Jaki kolor masz? Jaki kolor? Czerwony, idę do niego. Jestem z nim.
A wiesz, że to nie jest Sagi?
Wiesz, to Sagi.
A wiesz, że on wyszedł z twojej... On wyszedł z twojej drużyny.
A! Te! Ciasteczek!
To nie jest Sagi, człowiek.
No weź! Gdzie ty jesteś?
To nie jest Sagi.
A gdzie ty jesteś? Ciasteczek tutaj! Tu! O!
To nie jest Sagi.
Tędy! Musisz się rozpędzić, tylko biegnąć. No i cię tu uderzę i jesteś. Jesteś, jesteś tu.
Nie mogę. <laughs>
Ja wychodzę. Jak tam się żyje? Opa.
Widzicie, widzowie, zbugowałem się. To jest bug gry. Jak widzicie mojego nowiutkiego skinka, to fajnie.
Patrz.
Ale to nie jest prawdziwy Sagi, ludzie. Sagi Manik Sagi. Sagi Manik Sagi.pl. To nie jest Sagi, skamer.
Taki by nie grał na takim serwerze.
No właśnie.
I tak by nie miał szóstego levela.
Na Anarchii GG by grał.
Nie siema! Ema.
Ja nic nie widzę, bo mi laguje.
A, bije mnie.
Pomóż mi, uderz mnie.
A wiesz, że tutaj da się zginąć?
Bij mnie!
Ja skakuję stąd.
Dobra, widzowie, lecimy z następną rundką i po tej rundce kończymy.
Jak kończymy?
Ja kończę swój odcinek, a jak chcesz, to możesz dłuższy zrobić.
A grasz ze mną jeszcze?
No, możemy pograć w sumie. Widzowie, my tu nagrywamy dosyć późno, ale w sumie jutro to musi na kanał wlecieć. Nie, no wiecie, widzowie.
Znaczy teraz nie będę z tego odcinka, tylko to był dzisiejszy, który nagrywałem, chyba.
Wiecie, widzowie, jutro na kanał to wlatuje, także widzowie.
U mnie dzisiaj wlatuje na kanał, zapraszam na mój kanał, nazywa się...
U niego ogólnie są rzadko filmy, ale będą teraz częściej. Podlinkuję wam tam w komentarzach.
Jak zostawicie mi subskrypcję, to będę bardzo wdzięczny. Na 100 subskrypcji będzie specjal na 50 zł Paysafe Carda. Pomóż!
Ej, widzowie...
Ej, INC!
Lecę.
INC.
Ej, widzowie...
Jak on mnie bije z 6 kratek?
No to jest skill aura tego, to jest urok tego serwera. No, 6 kratek! Cheater!
Ej, cheater, na cheatach jest. Na cheatach, odpalony jest.
Ale.
Odpalony jest, dobra, ja go walę. Ej, oni mają autoklikera odpalonego.
Widzowie zaraz.
No widzicie, widzowie, no to jest...
No i jak on go zabić?
Widzicie, widzowie, taki właśnie taki uposie właśnie gra na tym serwerze. Także my gramy ostatnią rundeczkę już i no...
A pogramy jeszcze w coś?
No my możemy sobie później sami.
Ma. Ej, ciasteczek.
Także widzowie, wbijajcie do mnie, zostawiajcie subiki, na 500 subików jakiś specjalik wyleci, bo to już pół tysiąca.
Chcę zostawić mojego kolegi. U mnie też zostawcie, proszę was.
Także widzowie, wiecie, musicie.
U mnie zostawcie. Widzowie, moi widzowie, zostawcie u ciasteczka subskrypcję.
U mnie to będzie specjal na 500 z tych. Także no. Będzie specjalix. Myślę, że
Widzowie, musicie zostawić dla ciasteczka subskrypcję.
nie wiem, może to będzie jakiś mocny specjalix, może coś będzie w grze, może jakaś nuta. Nuty na razie nie planuję robić, choć no trochę.
Ja z tobą chcę zrobić nutę.
Trochę właśnie mam plan już na nutę, ale no. Także, o, czerwoni jesteśmy. Także widzowie, mówię widzowie, także będzie jakiś specjalix, nie zawiodę was, musi być właściwie.
U mnie też będzie.
Także no... Musicie zostawić mi subiczka, lajka, no i łapeczkę.
Moi widzowie, zostawcie dla ciasteczka subskrypcję. I łapkę w górę.
Także no. On tam podlinkuje mój kanał też w opisie albo w komentarzu. A nie, w opisie ty możesz, bo ty komentarze masz zablokowane.
I się.
Bo ty masz komentarz...
Nie mam komentarza.
Nie, masz zablokowane chyba.
Ja się włączę.
A nie da się włączyć, jak już masz zablokowane raz. Także widzowie...
Ja to nie ogarnia. Rozwaliłem zielonego. I rozwaliłem im łóżko. Rozwaliłem im łóżko.
Także widzowie, widzicie, będzie fajny specjalix, ale musicie trochę poczekać.
Ale rozwaliłem im łóżko. Zieloni nie mają łóżka.
Spoko.
Probuduj nam. Ja na nich lecę. Oni nie ogarniają.
No to, bo to są...
Obudowuj. Ja idę się z nimi klepać. No i co on chciał zrobić?
Żre koksa.
Aha, on spadł. Stary, nie zdejmij go.
Boże, ej, ten typ jest nieogarny. Nieogarnięty. Dobra, chodź im na łóżko.
No i tutaj teraz nie ogarniają, bo jak jest jeden, który nie ogarnia, to już reszta nie ogarnia.
Ej, spluwamy mu na łóżko?
A no łóżka nie mają.
A! Oni łóżka nie mają!
Bo ja im rozwaliłem.
Boże! Ale uposie.
Wiem.
To lecimy na kogoś innego, lecimy, dawaj może na, nie wiem, różowych, bo nie lubię tego koloru.
Ale trzeba łóżko zabudować bardziej.
To ty tam zabudowuj.
To ja łóżko zabuduję, a ty idź na środek już.
Ja pójdę na środek, zbiorę emeraldy i później jakiś ci tam dam.
Witasz?
Może ci dam jakiegoś emeralda. Że widzicie, widzowie,
Ja budowuję nam łóżko.
ja pomocny kolega jestem.
Jurek Mariusz Akrobata.
Heh. Hello, z tej strony akrobata.
I tak nie jak
A, Boże, spadłem.
Jurek Mariusz Akrobata.
Przepraszam, że się tak drę, widzowie.
Nie gadaj, że ty spadłeś, ja lecę ich podjeżdżać, nie?
Nie, no prawie spadłem, ale tego nie zrobiłem.
Jak ktoś by cię zabił, to już by miał permhanta przez całe życie.
Ja w ogóle permhunty wszystko sobie zrobię na wszystkich typów. Ten, kto mnie zabije, ma perhunta po prostu.
Cię zabiłem kiedyś?
Nie.
No właśnie.
Ej, kupuję zaraz Sharpa nam.
Okej, to możesz kupować.
I Prota w sumie. Chyba Prota jedynkę.
To weź kup szarpa, bo ja mam już żelazny miecz.
I będziemy mieli Prota dwójkę.
Mam żelazny ten, wszystko.
Będziemy mieli chyba... Prota dwójkę będziemy chyba mieli.
Ja lecę do... Dawaj do żółtych. Żółci mają łóżko, ale nie mają... Znaczy żółty jest jakimś Gilbertem. Weź chodź na żółtych. Chodź od zielonych do żółtych.
Tylko że ja jestem teraz na środku i chwilę mi nie będzie. Za minutę i możemy rozwalić żółtych. Daj mi minutę.
No to dawaj idź na żółtych.
Daj mi chwileczkę.
Znaczy nie idź na żółtych, ja idę na środek. Nie, nie idź na żółtych, nie idź na żółtych, nie idź.
Ja jestem na środku. Ja mogę zostać na środku. Ja pozbieram stare szmaragdy i ci dam. Jak będę miał full, jak będę miał dużo.
Ja się brawo!
No, ej, na kilaurze on jest.
Taki laurze, odpaleni, odpaleni, odpaleni.
Boże, upośledzony ten serwer jest.
Nie, oni nie jest, ten jeden nie jest odpalony, tylko oni ogarniają.
Widzicie, widzowie, jaki upośledzony jest ten serwer?
Ja sobie włączam X-raya, nie?
A po co ci X-ray? Weź sobie włącz tego najlepiej. Włącz se Killaura. Ja pobieram cheaty na mój komputer, ja detonuję ich.
Ja mam, ale wiesz, że ja mam to razem z X-rayem.
Siema, Maciusiu. Różowy Maciuś. Boże, różowy Maciuś ma downa. Dobra, widzowie, no to widzicie, jaki ja jestem odklejony.
O! Pomocy! No, no, ale bije mnie z 10 kratek.
Ty, Luki Szef. Zrzuciłem go, zrzuciłem go. No odpalę, no odpalę, jest ten Dawid, czy jakoś tam on się nazywa. Jak on się nazywa?
O, no ja, no i...
On się nazywa Dobra, ja go zgłaszam. Nie, nie, nie rozpoczynaj nowej gry.
Nara, kończę.
Z G.
Kończę.
No, czyli koniec odcinka, no. Widzowie, to by było na tyle z tego odcineczka. Dziękuję wam za bardzo za dzisiejszy odcineczek i widzimy się w następnym, już raczej w piątek. Pa, pa!